To całe doświadczenie, które zaczęło się gdzieś tam w naszych parafiach, w naszych spotkaniach, w naszych myślach, naszej świadomości, później w drodze, którą przebyliśmy tutaj, w tym naszym doświadczeniu, bycia ze sobą, wspólnych refleksji, radości, rozmów, poznawania się, to całe doświadczenie zaniesiemy na Eucharystię jako nasz dar, jako nasza ofiara, aby była na chwałę Bożego imienia, aby była na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Eucharystia to jest nasz dar. My siebie i całą jakby treść naszych uczuć, naszego umysłu mamy złożyć na Eucharystii Panu Bogu i przyjąć Pana Boga, aby tworzyła się ta komunia. I to doświadczenie ma nas ubogacić, ma owocować w naszych środowiskach. I bardzo chciałbym, żebyśmy to doświadczenie jakoś tak utrwalili w sobie. I najlepszym by było utrwaleniem zrobienie sobie postanowienia i osobistego, a właśnie w autobusie można by było jakieś wspólnotowe postanowienie zrobić, żeby podjąć pewną decyzję, co my możemy wnieść, co zrealizujemy z tego doświadczenia w naszych środowiskach. Komunia z Bogiem. Komunia z Bogiem drogą i siłą. Owszem, i oczywiście ta komunia z Bogiem jest podstawą, ale właśnie trzeba nam by było nieustannie rozważać tą komunię, smakować, wchodzić w tą tajemnicę. Niejako jesteśmy zapraszani, bo to jest komunia, bo to jest tajemnica, komunia z Bogiem. Bo Bóg do nas przyszedł, On jest pierwszy, On nam siebie dał, On nas w siebie wszczepił, przyoblekł, stał się z nami jedno. I nasza historia jest Jego historią. W każdym z nas, w historii naszego życia, przeżywa Chrystus pewną swoją historię tutaj na ziemi, bo On jest z nami jedno. On z nami czuje, On z nami uczestniczy, On z nami przeżywa. I ta komunia to nie jest tylko na ten wymiar mojej modlitwy, mojej pobożności, mojego zaangażowania. Ta komunia z Bogiem nasza jest na miarę Boga. Bóg nam siebie daje. Bóg nas sobą wypełnia. On nas swoim bóstwem ubogaci.
On nas ubóstwił, jak powie w swoim liście święty Piotr. Ubogacił nas sobą. I teraz to ubogacenie, ta komunia z Bogiem, ubogacenie właśnie prowadzi nas do drugiego człowieka. Święty Jan pisze, że nie kłamcą jest ten, który mówi, że kocha Boga, miłuje Boga, a brata swego nie miłuje. I można sparafrazować i w trafny sposób to powiedzenie Janowe, że kłamcą jest ten, czy żyje pozorem, żyje w jakimś samookłamywaniu się człowiek, który mówi, że przyjmuje komunię z Bogiem, że żyje komunią z Bogiem, a nie idzie do komunii z bratem. Nie żyje w komunii z bratem. Jeśli Eucharystia, jeśli Słowo Boże nie prowadzi mnie do komunii z bratem, to znaczy, że to jest pewnym pozorem. I moi drodzy, my tutaj zostaliśmy zaproszeni przez Boga. On to sprawił, żeśmy się spotkali, żebyśmy właśnie tego doświadczyli i żebyśmy byli zaczynem właśnie tego doświadczenia w naszych środowiskach. Bo tak jak Ojciec Święty wskazuje Kościołowi, że to jest zadanie, to jest oczekiwanie Boga i świata, żebyśmy właśnie czyni Kościół domem i szkołą komunii, szkołą, a więc mamy uczyć się tej komunii. I właśnie to doświadczenie przyjęte we właściwy sposób, jakby skonsumowane przez nas, może nam pomóc i powinno, bo taki ma sens, żeby właśnie tą rzeczywistość w naszych wspólnotach budować, realizując program odnowy. Odnowy właśnie i ciągłego właśnie na nowo budowania naszej komunii z Bogiem i w Bogu. Tak jak wczoraj spotkaliśmy się z tym tekstem z modlitwy eucharystycznej, abyśmy się stali jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. To jest trudne zadanie, bo na drodze do komunii mamy bardzo wiele przeszkód, które tkwią w naszej naturze, mentalności. Jest bardzo wiele i z tym się musimy zmagać. Ja mogę podzielić się swoim jakimś doświadczeniem. Bardzo mi pomaga modlitwa do Jezusa w drugim człowieku. Kiedy mam trudności, do takiej komunii z człowiekiem, kiedy budzą się emocje, jakieś opory, jakieś mechanizmy, które są przeciwne komunii. Właśnie modlę się, Jezu, który jesteś w tym człowieku, w tej siostrze.
Proszę Cię, pomóż mi. Wierzę, że jesteś. Wierzę, że jesteś w nim. Wierzę, że tak samo kochasz go i tak samo Ci zależy na niej czy na nim, jak na mnie. Pomóż mi patrzeć na mego brata tak, jak Ty patrzysz. Mieć taką relację, jaką Ty masz do niego. Wierzę, że Ty jesteś. I to przenosi ponad różnego rodzaju właśnie problemami, podziałami. Bardzo się cieszę, że mogliśmy przeżyć to doświadczenie. I gratuluję Wam obecności i dziękuję Wam za ten wysiłek tego pielgrzymowania. Właśnie prosząc, żeby to doświadczenie nie poszło na marne. Dobrze by było, tak jak niektóre grupy właśnie to robią, podsumowują w drodze to doświadczenie, dzielą się swoim świadectwem, żeby podzielić się i jak właśnie powiedziałem, żeby to doświadczenie jakoś przenieść na konkretne decyzje, na konkretne działanie. Patrząc na to doświadczenie, trzeba wychodzić w przyszłość, bo my budujemy Kościół przyszłości. Budujemy przyszłość. Rodzimy przyszłość, zaczynamy jakąś przyszłość. Dlatego też to, co my czynimy w naszych parafiach, podejmując program, to nie jest tylko jakieś nowe doświadczenie, nowe duszpasterstwo, ale ono przenosi i właśnie jest początkiem jakiejś nowej cywilizacji, nowej kultury, nowego Kościoła, właśnie Kościoła, o który prosi Jezus, żeby był jedno na wzór Trójcy Świętej. Tak jak powiedziałem na początku, właśnie Chrystus oczekuje od nas Kościoła, który będzie komunią, jednością i który będzie właśnie będąc komunią objawiał tajemnicę Boga, będzie misją, będzie prorokiem wobec świata. I teraz takie ofiarne zachowanie, realizowanie tej drogi czyni to. Ale żeby ta droga była skuteczna i ona będzie tym bardziej skuteczna, jeśli my będziemy budowali właśnie taką świadomość naszej komunii z Bogiem. W sobie samych, jako ci, którzy są odpowiedzialni, którzy są współpracownikami duszpasterskimi, my musimy mieć taką nową świadomość.
I wtedy będziemy właśnie zaczynali, czy będziemy mogli wzbudzać tą inną świadomość w naszych środowiskach, w naszych parafiach. Dlatego nie może w naszej drodze zabraknąć właśnie takiej formacji, która będzie czyniła, że będziemy mieli wspólną świadomość, świadomość właśnie komunii z Bogiem i naszej komunii. I wtedy to będzie naszą siłą i drogą. Dziękuję wszystkim jeszcze raz. Dziękuję duszpasterzom, dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w przygotowanie tego spotkania, a niektórzy to się naprawdę porządnie napracowali. Wam bardzo dziękuję w imieniu całego naszego zgromadzenia. Dziękuję wszystkim tutaj obecnym za to doświadczenie, któreśmy swoją obecnością wspólnie budowali. I szczęść Boże na ten rok pracy, budowania.